Cech Rzemiosł Różnych i Małej Przedsiębiorczości w Gnieźnie zorganizował drugi Festiwal Rzemiosła. Impreza była okazją do zaprezentowania ofert szkół branżowych i pokazania, na czym polega kształcenie w ich strukturach.
Jak zwykle pokazujemy zawody rzemieślnicze w różnych branżach. Branża stolarska, branża samochodowa, branża beauty z, z naciskiem na fryzjerstwo, branża gastronomiczna z naciskiem na cukiernictwo, branża budowlana, branża samochodowa, elektryczna. Naprawdę spektrum wszystkich zawodów, którzy, które prezentują nasi rodzimi rzemieślnicy w celu pozyskania nowego narybku, czyli nowych uczniów. Impreza skierowana jest do uczniów ósmych klas przede wszystkim. Oczywiście zapraszamy wszystkich mieszkańców Gniezna, bo można sobie zobaczyć, jakimi możliwościami nasi gnieźnieńscy rzemieślnicy dysponują, ale generalnie koncentrujemy się na tym, żeby pozyskać nowych uczniów do nauki zawodów, do, po to, żeby mieć dobrych fachowców. Oprócz wiedzy teoretycznej, tak, na żywym organizmie. Przyjmijmy branżę na przykład samochodową. Uczniowie uczą się na prawdziwych samochodach od klientów, także uczą się nie tylko naprawiać samochody czy tam serwisowania i obsługi, ale również współpracy z klientem, współpracy z, ze swoim majstrem. To jest naprawdę olbrzymie spektrum, także nasi rzemieślnicy oprócz tego, że są dobrymi fachowcami, są dobrymi nauczycielami, to jeszcze są dobrymi wychowawcami tej młodzieży. Szkół branżowych w Gnieźnie jest kilka, natomiast my reprezentujemy naszą branżową szkołę cechową pierwszego stopnia. Szkoła mieści się, główna siedziba na ulicy Tumskiej piętnaście w nowym budynku cechu, świeżo odnowionym, ale drugi oddział jest w Instytucie Kultury Europejskiej na ulicy Kostrzewskiego. Tam mamy sale dydaktyczne, także tak w dwóch miejscach, ale kształcimy prawie trzysta pięćdziesiąt uczniów młodzieży w dwunastu oddziałach. Także i właśnie w tym systemie tydzień na tydzień, czyli tydzień nauki w szkole, tydzień nauki w warsztatach pracy.
Ofertę w ramach festiwalu przedstawiło na rynku w Gnieźnie siedem szkół. Cechowa Szkoła Rzemieślnicza w Gnieźnie zaprezentowała mini przedstawienie pod tytułem Fachowiec potrzebny od zaraz.